Witam Państwa serdecznie. Jestem na gościnnych występach tutaj, więc przedstawię się, Karol Podyma. Różne rzeczy robię w życiu, ale ogólnie staram się edukować, wspierać bioróżnorodność na różnych poziomach. Dużo się uczę i dziękuję za to zaproszenie, bo dzisiaj też bardzo dużo ciekawych informacji wyniosłem z tego spotkania. I właściwie ten ogród biocenotyczny, czy park biocenotyczny, o którym tutaj będę mówił, czyli o takiej trochę nowej idei, która już kiedyś się tam pojawiała w, w latach dziewięćdziesiątych i Marcin Gąsiorowski o tym mówił, ale wtedy jeszcze nie było zainteresowania tym te, tematem. Teraz to wraca i bardzo go to cieszy, bo e, jeszcze nie był odpowiedni czas, żeby mówić o ogrodach biocenotycznych. I tutaj to tak zepnie trochę klamrą różne rzeczy, o których tutaj mówiliśmy. Czy coś się... Nie wiem, czy... A, zaraz chyba już za daleko poleciałem. A i właściwie jak to się zaczęło, kiedy pojawiły się tematy ogrodów naturalistycznych, bo, bo tutaj od tego trzeba było zacząć. Wielka Brytania, po takich uporządkowanych ogrodach w, pojawiły się parki krajobrazowe w osiemnastym dziewiętnastym wieku, w latach osiemdziesiątych osiemnastego wieku to właśnie pojawiły się takie różne cottage gardens przy rezydencjach i osoba Williama Robinsona, który prawie przeżył sto lat i był założycielem firm z czasopisma The Garden, właśnie tworzył takie miejsce, właściwie pod koniec jego życia jego ogród, jego, jego teren, na którym gospodarował, zajmował około dwustu hektarów i tam właśnie zbierał różne gatunki, pozwalał tam naturze troszeczkę samej się regulować. W Holandii w latach dwudziestych dwudziestego wieku już powstawały właśnie pierwsze parki inspirowane naturą. W latach sześćdziesiątych już nawet Louis Delroy, czyli autor książki Naturę włączyć, Naturę wyłączyć, zaczął stosować różne gatunki ruderalne w swoich projektach. No i w Polsce właśnie już o wspomnianym Marcinie Gąsiorowskim tutaj właśnie już, już mówiłem. No obecnie bardzo ciekawa książka pojawiła się Łukasza Łuczaja na temat dzikiego ogrodu. Definicje. Czym właściwie jest ogród biocenotyczny? No i tutaj dwie definicje Marcina Gąsiorowskiego i mojego kolegi właśnie Ole-, Olecha Bycha. Właściwie są to miejsca, gdzie powinniśmy obserwować, wykorzystywać prawa, zasad, prawa i zasady ekologii i naśladować lokalne, lokalne ekosystemy. To czym jest właściwie ekosystem? Pewnie tą grafikę znają wszyscy. Właściwie pojawiała się w książkach, jak chodziło, jak jeszcze ja chodziłem do szkoły, czyli pokazując ekosystem jako połączenie biotopu i biocenozy, czyli biotop jest to środowisko, środowiskowa część ekosystemu, w której funkcjonuje biocenoza, a ekosystem to dynamiczny układ w którym właśnie tych zespół, zespół organizmów funkcjonuje w jakiejś przestrzeni, następuje tam przepływ energii i obieg materii. Słowo bioróżnorodność, które teraz jest na topie, nawet wczoraj rzadko oglądam telewizję, ale byłem w hotelu, widziałem spot reklamowy, czy w tym bloku reklamowym właśnie dotyczący ochrony bioróżnorodności, finansowany z Ministerstwa Klimatu. Więc widać, że ten temat, w ogóle słowo bioróżnorodność, to myślę, że to będzie taki takie to, top, top słów, które będziemy wykorzystywać w tym roku i właściwie wszyscy o tą bioróżnorodność się wycierają, tak jak właśnie o ekologię. Więc też zaznaczam, że warto przypominać, czym tak naprawdę jest ekologia, że to nie jest elektryczny samochód jeżdżący na węgiel, tylko jest to badanie oddziaływań między organizmami. Bardzo ważnym terminem, który warto sobie przypomnieć albo właściwie mówić o nim dotyczących właśnie ogrodów biocenotycznych, to jest fitocenoza, czyli zbiorowisko roślinne będące składnikiem pewnego konkretnego ekosystemu, które podlega właśnie sukcesji, czy to sukcesji pierwotnej, czy wtórnej, a jakby takim stanem końcowym biocenoz, które funkcjonują w danych, w da-, na danych terenach, jest właśnie stan klimaksu. U nas głównie jest to, są to tereny leśne. I dlaczego w ogóle zainteresowałem się tym, tym tematem? Parę lat temu przeprowadziłem się na wieś w miejscu, w miejscowości Ziąbki w gminie Bolimów nad rzeką Rawką. Moje gospodarstwo graniczy z rezerwatem przyrody, którym właśnie jest na całej długości rzeka Rawka. Trochę zmieniła się filozofia mojego życia. Zajmowałem się przyrodą, zakładałem łąki kwietne w miastach, ale zobaczyłem tak naprawdę, jak wygląda polska wieś, jak zmieniła się bardzo przez ostatnie lata. Pamiętam, jak jeszcze z moją mamą jeździłem i tak się cieszyłem, że ta wieś taka się staje uporządkowana, taka ładna i w ogóle, no i to było chyba najgorsze, co mogło się stać. Tak naprawdę. Bo presja jest ogromna ze strony ludzi, w szczególności na terenach wiejskich. Otrzymali narzędzia różne, piły, kosy spalinowe, kosiarki, wykorzystują je bezlitośnie. Więc to jest bardzo ważne to, żeby to edukować. Moje gospodarstwo jest prowadzone w duchu ogrodnictwa permakulturowego, ale otrzymałem w spadku po poprzednich, po poprzednich właścicielach teren, który właściwie został ogołocony z jakiejkolwiek roślinności oprócz trawników. Zostało tylko parę klonów jesionolistnych, dwa świerki i coś, co wam zawsze, co wam jeszcze pokażę, ale to będzie inna historia. Otrzymałem taką szerszą perspektywę, w ogóle działałem też w Stowarzyszeniu Architektury i Krajobrazu, gdzie jest wielu projektantów, architektów, którzy rzeczywiście rozumieją to, że warto jest projektować na podstawie ekosystemów. Chęć edukowania zawsze we mnie istniała. Poza tym takie gospodarowanie i poddanie się trochę naturze generuje bardzo dużo oszczędności. Mam wtedy różne usługi ekosystemowe nieodpłatne. No i ta ideologia chęci ratowania świata, chociaż jest to, jak wiecie, bardzo ciężkie.
Od czego zacząć? Jeżeli chcemy stworzyć taki ogród albo jakieś miejsce zagospodarować. Niestety, znaczy są takie patologie, że pojawiają się jakieś miejsca, które mogą być potencjalnie zagospodarowane albo oddane mieszkańcom jako jakieś parki, skwery czy coś takiego, no to pierwszym pomysłem jest to, żeby wszystko tam wyciąć, a potem od nowa zasadzić i zrobić coś, co właściwie będzie kosztowało nas bardzo dużo energii, środków, generowało będzie ogromny ślad węglowy. Więc po pierwsze, jeżeli wybieramy jakieś miejsce, to przyjrzyjmy mu się, jak ono wygląda, jak ono funkcjonuje. Ja swoje gospodarstwo, zanim podjąłem jakieś takie działania bardziej skuteczne, obserwowałem przynajmniej przez rok, a nawet dwa, wszystkie pory roku i już wiedziałem, co się tam dzieje i czego potrzebuję, chociaż cały czas się uczę. To w ogóle jest niesamowita przygoda, którą będę prowadził do końca swojego życia. Obserwowanie okolicy, rozejrzenie się, jakie gatunki funkcjonują, co możemy pozyskać, jakie nasiona, zbierać je, potem wykorzystywać na, na własnym terenie. To jest to, co powinniśmy robić. Bardzo pomocne przy określaniu tego, jakie potencjalne zbiorowisko może znaleźć się w danym miejscu, jest właśnie potencjalna roślinność naturalna Polski Jana Matuszkiewicza, czyli taki hipotetyczny stan, gdyby nas tam nie było i co by się tam stało. Więc możemy wtedy sobie wybrać jakieś zbiorowisko albo niestety ta mapa nie jest bardzo dokładna, ale można rzeczywiście umiejscowić swoje miejsce w, w tej przestrzeni i zobaczyć, jakie tam zbiorowisko mogłoby występować, leś, leśne, czy jakieś łęgowe, czy, czy zupełnie inne, jakich muraw, i dobierać odpowiednio gatunki do tego. Bardzo pomocna jest również fito, fitosocjologia stosowana. Uważam, że to jest taki podręcznik, który każdy architekt krajobrazu powinien mieć przy sobie. Ja często sobie czytam po prostu tak, żeby sobie poczytać o różnych zbiorowiskach i się wyedukować. Bardzo fajnie napisana. Piotr Sikorski też jest wspaniałym człowiekiem, którego, yy, którego warto jest słuchać, bo naprawdę zna się na tym, co robi. I co dalej robić po takim pomyśle, gdzie że chcemy coś zrobić? Podstawowe zasady tworzenia ogrodu biocenotycznego to jest wykorzystywać rodzime gatunki, najlepiej jeżeli będą lokalne. Jeżeli chodzi o, o pozyskiwanie lokalnych, na przykład sadzonek albo roślin, tutaj można zwrócić się troszeczkę, taki mający trochę złą prasę lasów państwowych, ale rzeczywiście szkółki, które prowadzą, skupiają się na tym, żeby ten materiał genetyczny, który to jest, jest produkowany, był rzeczywiście jakby z tego miejsca, którym, którym ta szkółka funkcjonuje. Dopuszczenie naturalnych procesów, naśladowanie dzikiej przyrody, naturalne kompostowanie i nawożenie, ochrona roślin, przyjazna środowisku, też można to zrobić i wsparcie dla zwierząt, więc właściwie wszystko, o wszystkim, o czym tutaj rozmawialiśmy, można zawrzeć właśnie w takim ogrodzie czy parku biocenotycznym. Dla mnie najważniejsza jest ochrona jak największej ilości roślinności spontanicznej. Jeżeli chcemy wejść na jakiś teren i potem oddać go mieszkańcom, naprawdę potencjał jest ogromny. E, ograniczenie działań, e, wyznaczyć jakieś tereny bez ingerencji, chociaż uważam, że eliminacja gatunków inwazyjnych jest jak najbardziej wskazana i powinniśmy to robić.
I to, co jest ciekawe, i o tym też Łukasz Łuczaj mówi, tworzenie takich obszarów zaburzeń. Nie, nie wszystko musi być oddane przyrodzie, ale możemy czasami coś, coś skosić, przekopać. Wtedy będziemy mieli największą różnorodność w danym miejscu. No i poprzez jakieś działania, stworzenie niecek retencyjnych, czy wapnowanie, nawet kompostowanie terenu, wrzucenie kamieni, drewna, spowodujemy tworzenie takich mikrosiedlisk. Jakie elementy ogrodu? No to szkieletem powinny być drzewa i krzewy. Do tego mogą pojawić się łąki, różne murawy, którymi się zajmuję. Woda jest bardzo ważnym elementem takiego ogrodu. No i materia organiczna, czy to w postaci właśnie martwego drewna, ściółki, liści zrębek czy kompostu, których będziemy produkować. Unikajmy obcych gatunków. Gatunki powinny być dobrane do siedliska. Tutaj akurat właśnie ten link, który jest na dole, zadrzewienia W L S G G W, to jest coś, z tego, z czego można skorzystać. Tam mamy podział gatunków roślin, drzew i krzewów pod względem różnych e, potrzeb. Na przykład, nie wiem, mamy gleby ciężkie, słabe, nawet jakieś antropogeniczne, czy jeżeli chcemy stworzyć żywopłot, tutaj właśnie na tej stronie można znaleźć te informacje. Jedyna uwaga jest taka, że trzeba zwrócić uwagę na to, że tam się pojawiają również gatunki obce, więc tutaj trzeba troszeczkę selektywnie do tego podejść. No i właśnie te, właśnie te strefy, strefy ekotonowe, strefy przejściowe, fajnie by było takie rzeczy właśnie po prostu tworzyć w takim ogrodzie. E, Tutaj są listy gatunków, które możemy wykorzystać jako rodzime, więc tutaj się nie będę zagłębiał w to, ale rzeczywiście tych gatunków jest sporo, więc nie ma potrzeby korzystania z gatunków obcych, jeżeli chcemy stworzyć jakieś miejsce przyjazne przyrodzie. Tutaj właśnie runo leśne. Mógłbym jeszcze dorzucić listę gatunków zielnych, ale to by było parę, parę slajdów. I tu są, trochę opowiem o działaniach, które właśnie prowadzę. Jestem w ogóle fanem wierzb. Akurat wczoraj był Dzień Wierzby, więc też chciałem o tym powiedzieć. Tutaj akurat są wierzby, które rosną na terenie gminy Wysoka, gdzie właśnie z jednym z naszych partnerów będziemy tworzyć taki park biocenotyczny. Najpierw był pomysł, żeby po prostu posadzić tam drzewa, taki był początkowy, żeby posadzić drzewa, które będą kupione w ramach jakiejś kompensacji przyrodniczej, ale wpadłem na pomysł, bo widziałem takie wierzby, które właśnie już są obciążone bardzo, bardzo tym, że nie było ogławiane od dawna, żeby je wykorzystać, te żywokoły, i po prostu wys- wysadzić je jako elementy właśnie tych nasadzeń zastępczych. A to są wierzby, które posadziłem dwa lata temu u siebie w gospodarstwie. Więc świetnie, świetnie się mają. Tutaj też różne takie formy czyżni rodzimych gatunków, też bardzo fajny temat do zagospodarowania ze względu na to, że dużo mówimy o drzewach, dużo mówimy o łąkach, trawnikach, ale troszeczkę zapominamy o tym piętrze średnim krzewów, a to są rozwiązania, które bardzo szybko się rozwijają, bardzo szybko świadczą usługi różne ekosystemowe, więc naprawdę warto się nimi zainteresować i tworzyć właśnie takie nasadzenia, czy to liniowe, czy podsadzać chociażby drzewa. Tutaj łąki.
A właśnie archeofity, różne gatunki chwastów, o których też było wspominane, jak również gatunki wieloletnie. No to jest jakby no, podstawa mo, mo, mojej, mojej działalności, więc e, staram się siać, gdzie się da e, i gdzie jest to potrzebne, bo nie wszędzie jest potrzebne i tutaj właśnie to, że tworzymy łąki w miejscach, gdzie rzeczywiście występuje jakaś roślinność spontaniczna, jest ona cenna. Rzeczywiście takie patologie się pojawiają, też w nich uczestniczyłem, ale teraz naprawdę za, walczymy o to, żeby nie robić bezmyślnie łąk w miejscach, które to nie jest potrzebne. Też w gospodarstwie prowadzimy produkcję, właściwie uprawę rodzimych gatunków w sadzonkach. Niestety nie mamy jeszcze możliwości w żaden sposób zastąpić plastikowych doniczek, ale zawsze jak nasi partnerzy kupują od nas sadzonki, to dajemy im taki możliwość zwrotu i wtedy odliczamy, odliczamy im po prostu te koszty. No i stosujemy tylko i wyłącznie podłoża beztorfowe. Mam nadzieję, że w ciągu dwóch lat będziemy je produkować już, już we, we własnym gospodarstwie. A to jest to, o czym chciałem wspomnieć, czyli wierzby i brzozy rosnące na kanale takim melioracyjnym. W całej wsi tylko jedynie u mnie zostały te drzewa, wszystkie zostały wycięte. I pierwszą rzeczą, którą zapytał mnie mój sąsiad, było pytanie, kiedy je wytnę. <laughs> Ale ich nie, nie wycinam ich, tylko mam taki piękny zbiornik retencyjny. Właściwie to, co robię, to jeszcze zapycham go cały czas, żeby, żeby tam nie, ta woda nie odpływała. To jest star... Słucham? No, to jest taki bardziej leniwy, ale to jest starorzecze właśnie rzeki Rawki, która jest w, w okolicy. Bardzo piękne miejsce. No a to jeszcze takie elementy, które można wykorzystać, chociaż mam trochę takie mieszane uczucia, jeżeli chodzi o lasy, mikrolasy, lasy kieszonkowe, czy to różnie teraz jest nazywane, więc że wiem, że to chyba Gdańsk się teraz stał stolicą lasów kieszonkowych. <laughs> Już kolejne powstają, ale mam takie wątpliwości, czy kopanie na metr w głąb ziemi, dowożenie kompostu i, i tego śladu, tworzenie tego śladu węglowego jest odpowiednim rozwiązaniem. Chociaż, ale uważam, że na przykład stosowanie grubej warstwy, warstwy ściółki jest rozwiązaniem, które powinno być stosowane po prostu na bardzo szeroką skalę przy, skalę przy sadzeniu, czy tworzeniu jakichkolwiek nasadzeń, czy to drzew, czy krzewów, bo naprawdę to działa. Czerpię i uczę się permakultury i to jest podstawa jakby tego, żeby rośliny dobrze funkcjonowały i to jest prawda. No i w tych ogrodach można stworzyć te różne schronienia dla, dla zwierząt, bibanki, sandaria. Tutaj akurat są właśnie takie różne elementy, też z mojego gospodarstwa, stosy kamieni czy martwe drewno. To, co jest ciekawe, już wielu naszych, naszych klientów, z którymi współpracujemy, czy to z, z różnych branż, zgodzi się na to, żeby gdzieś w jakiejś przestrzeni takie miejsca tworzyć i to jest bardzo, bardzo ciekawe. To jest sandarium, które akurat pobrałem z internetu. To jest bibank.
To nie będę się jakby rozwodził nad tym, jak to funkcjonuje, ale, ale chciałem zaznaczyć, że takie elementy można zastosować. I takie ciekawe ostatnio pojawiające się rozwiązania jak glebaria. Ja myślę, że jakby tu zrobić takie miejsce do wejścia, to te jeże by nam chyba zamieszkały w środku <laughs> i by mogły tam funkcjonować. A poza tym myślę, że takie glebarium może być wspaniałym właśnie preludium do zrobienia lasu kieszonkowego, czy lasu właśnie takiego Miyawaki, gdzie potem po prostu w tą rozkładającą się materię wsadzamy te sadzonki i one tam sobie będą funkcjonować. A to, to też jest w moim gospodarstwie, czyli takie warkocze wierzbowe z gałęziami, bo jeszcze w gospodarstwie mam kozy, które po prostu uwielbiają gałęzie, które zwożą do mnie już sąsiedzi z całej okolicy. I takie stosy różne są mam w gospodarstwie, a potem właśnie tworzymy takie rozwiązania. To, co jest ważne i co powinniśmy dalej robić, to badania naukowe i obserwacje, edukacja architektów krajobrazów bardziej w kierunku takiej inżynierii ekologicznej, a nie tworzenia jakichś przestrzeni, które są niefunkcjonalne i generują ogromny, ogromny ślad węglowy. Edukacja na temat bioróżnorodności. Prawdopodobnie niebawem pojawi się nowa kwalifikacja zawodowa, właśnie edukator bioróżnorodności. Jest to już na dobrym, na dobrym etapie. Przeszedłem takie właśnie szkolenie ostatnio w ekologicznym Uniwersytecie Ludowym w Grzybowie. No i właśnie angażowanie społeczeństwa, czy to w postaci budżetów obywatelskich, czy inicjatyw lokalnych, no i jest potrzeba zmiana prawa, żeby rzeczywiście ono realnie funkcjonowało. A to jest teren E C S-u, gdzie rok temu, nie, w jesień, jesień dwa tysiące dwudziestego roku taki pierwszy ogród biocenotyczny stworzyliśmy w Gdańsku, na terenie właśnie za salą B H P. To, co jest ciekawe, wszystkie elementy tutaj, które są, które się znajdują, oprócz części sadzonek, były zebrane w okolicy paruset metrów w okolicy. I tak to wyglądało w zeszłym roku na jesieni. Chciałem tylko powiedzieć, że te właśnie żywokosty, które są tutaj, były pobrane z miejsca, gdzie stoją te żurawie, więc lokalną taką populację żywokosta lekarskiego zachowaliśmy. Nie wiem, jak to będzie funkcjonowało dalej. Jest to ciekawe miejsce do tego, żeby je obserwować. To, że temat ogrodów biocenotycznych coraz bardziej popularny, to to, że no właśnie banki się tym interesują. W Polsce będą realizowane trzy pierwsze ogrody biocenotyczne, gdzie rzeczywiście projektanci patrzą na to, żeby poszanować to, co jest na danych miejscach. A to są lektury, które polecam, jeżeli chcecie troszeczkę zgłębić popularno-naukowe, czy właśnie takie Dave'a Galsona, to też na pewno dużo osób do, dobrze zna, czy to Łukasza Łuczaja, więc jeszcze media społecznościowe, ogrody biocenotyczne, czy fitosocjologia, socjologia stosowana, którą prowadzi właśnie żona Piotra Sikorskiego, Daria, i Ogród w zgodzie z naturą, to jest blog osobisty Anny Niebeszczańskiej, więc tam też różne informacje ciekawe na temat tego, jak można takie prowadzić działania wpisujące się troszeczkę w ideę właśnie tych ogrodów biocenotycznych. I dziękuję serdecznie za uwagę.